Więc tak wygląda Panigale V cztery R z Lego. Coś takiego. Tutaj oczywiście tak działa tylne zawieszenie. W tej chwili jest na podstawce, no ale to nie przeszkadza. Lagi z przodu się uginają. Mnie trochę razi brak zacisków hamulcowych. Już nie mówię, żeby działały, no ale, ale tak wizualnie po prostu pusto jakoś jest. I nie ma z przodu yy, chlapacza błotnika. Kierownica oczywiście działa. No i tak to wygląda mniej więcej. No tak dwa wieczory zajęło złożenie mniej więcej. Spoko sprawa. To jest tak, dwubiegowa skrzynia biegów. Tak jest jedynka. I przy kręceniu kołem widać, jak tłoki się obracają. Tylko muszę zdjąć sobie z podstawki. Widać, jak tłoki sobie chodzą. To jest luz. I tu jest dwójka. I tak samo widać, jak tłoki się obracają. Bardzo ciekawy model. To taka szybka prezentacja.
A co tam się będzie?